Dzień dobry, szanowni państwo. Łukasz Neczas, pełniący obowiązki rzecznika prasowego S L D. Dzisiaj spotykamy się po raz kolejny w temacie dosyć, można powiedzieć, kontrowersyjnym. Szanowni Państwo, po dwa tysiące siódmym roku, kiedy to media wykryły aferę związaną z tym, co powiedział Korwin Mikke we wrześniu podczas prawyborów, ja byłem osobiście, miałem okazję usłyszeć te właśnie słowa o klasach integracyjnych, o tym, że nie puściłby swoich dzieci do klas integracyjnych. Powiem szczerze, szanowni Państwo, że myśleliśmy, że już nie, nie będzie Janusza Korwina Mikke w przekazie medialnym, że nie będzie mógł głosić tych swoich poglądów skrajnie ultraprawicowych, można powiedzieć, ale niestety tak się nie stało. W przedwczorajszy program w T V P Info o godzinie szesnastej, rozmowa dnia pomiędzy naszym posłem Bartoszem Arłukowiczem i jednocześnie Januszem Korwinem Mikke pokazał, że ten skrajny język, który powinniśmy wykluczać z życia publicznego, on się ponownie przebił tylko i wyłącznie dlatego, że jest właśnie taki skrajny. Janusza Korwina Mikke, <laughs> najważniejsze oczywiście pod względem kontrowersji, bo merytoryki w nich niestety nie było. Natomiast on jest oczywiście do odtworzenia na naszym kanale na YouTube i jednocześnie na stronie internetowej S L D kropka org kropka p l. Tam mamy, szanowni państwo, sytuację następującą. Pan Janusz Korwin Mikke, zdenerwowany przygotowaniem merytorycznym naszego kolegi, mówi dosyć jasno o naszym pośle jako o zbrodniarzu. Nie rozumiemy tego, nie, nie, nie popieramy oczywiście i będziemy podejmować rozsądne kroki w tym temacie. Pan Bartosz Arłukowicz, bardzo proszę.
Drodzy Państwo, no, mam przyjemność występować przed mediami od wielu lat, <clears throat> uczestniczyć w debacie publicznej, ale pierwszy raz w życiu zetknąłem się z sytuacją, w której mój rozmówca, nie umiejąc dostosować poziomu rozmowy do odpowiedniej, odpowiedniej merytoryki, która tam była zaplanowana, w szale swoich nerwów, z których jest znany od bardzo wielu lat, dwukrotnie nazwał mnie zbrodniarzem. Toczyliśmy debatę z panem Januszem Korwin Mikke na temat demografii, systemu wsparcia rodziny w Polsce, także taka rozmowa na temat podatku bykowego i potem rozmowa zeszła na temat tego, jak powinno funkcjonować państwo w sferze oświaty i wychowania dzieci. I otóż usłyszeliśmy od pana Janusza Korwina Mikke, że dzieci niepełnosprawne nie powinny chodzić do jednych i tych samych szkół razem z dziećmi sprawnymi, że te dzieci sprawne zarażają się niepełnosprawnością. Słyszymy Janusza Korwina Mikke, który mówi, że przedszkola i żłobki w Polsce to coś, co zabija naród polski i że powinno się je zlikwidować. Słyszymy Janusza Korwina Mikke, który mówi, że system ubezpieczeń społecznych jest w Polsce niepotrzebny, że emerytom nie są potrzebne emerytury, niech sami na siebie pracują i ich dzieci. I w końcu słyszymy od pana Korwina Mikke, że ludzie, którzy mówią o tym, że Polska się powinna rozwijać, że powinna być cywilizacyjnie postępowa, że w Polsce są potrzebne przedszkola, szkoły, że dzieci niepełnosprawne powinny uczyć się w szkołach integracyjnych, tak jak jest to w całej nowoczesnej Europie i świecie. Zostałem dwukrotnie nazwany zbrodniarzem przez pana Janusza Korwina Mikke.
Pewnie nie robiłbym z tego większej awantury, gdyby to padło w cztery oczy, bo Janusza Korwina-Mikke znam i spodziewałem się po nim gorszych wypowiedzi, ale padło to w telewizji publicznej. W związku z tym myślę, że nadszedł czas, kiedy trzeba zakończyć w Polsce z taką debatą ocierającą się o neofaszystowskie poglądy. I myślę, że nadchodzi czas, kiedy Janusz Korwin-Mikke skończy tam, gdzie skończyć powinien, a mianowicie w sądzie. Podaję pana Janusza Korwina-Mikke do sądu za naruszenie moich dóbr osobistych, ale wykorzystam to jak zwykle w sprawach, którymi się zajmuję na co dzień, a mianowicie w sprawach zdrowia dzieci. W związku z tym będę żądał od pana Janusza Korwina-Mikke przeprosin, a także sfinansowania zakupu czterech wózków inwalidzkich najwyższej jakości. Każdy wózek około pięć tysięcy złotych, czyli w sumie będzie to kosztowało Janusza Korwina-Mikke około dwudziestu tysięcy złotych. Dla tych dzieci, którym właśnie nie pozwala chodzić do normalnych szkół. Dla tych dzieci, którymi gardzi. Dla tych dzieci, dla których on nie chce umożliwić normalnej rehabilitacji i edukacji. Więc e, będę żądał od Janusza Korwina-Mikke przeprosin i zakupu czterech wózków dla dzieci z niepełnosprawnością ruchową. Dla tych dzieci, którym każe siedzieć w domu. Myślę, że nadchodzi czas, kiedy powinniśmy wszyscy zacząć piętnować tego typu wypowiedzi. Nadchodzi czas, kiedy Janusz Korwin-Mikke powinien na zawsze zniknąć z polskiej debaty publicznej. Właśnie dlatego, że chce selekcji, dzieli ludzi na lepszych, gorszych, słabszych i silniejszych i pozwala żyć tylko tym, którzy radzą sobie w życiu. I ja się tego podejmuję i wiem, że Korwin-Mikke nie jest łatwym przeciwnikiem, ale idę z nim do sądu. Jestem przekonany, że po tych, po tych wydarzeniach, które były w Szczecinie wczoraj, kiedy została skazana kobieta, która nazwała homoseksualistę pedałem. W związku z tym, jeżeli ktoś nazywa lekarza, polityka, nie wiem, kawalera Orderu Uśmiechu zbrodniarzem, to myślę, że ten wyrok także zapadnie i będzie sprawiedliwy i surowy. Janusz Korwin-Mikke przeprosi publicznie za słowa, których używał w telewizji.
Chcieliśmy dodać, szanowni państwo, że również wszyscy członkowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej zostali obrażeni, bo zbrodniarzami nazwał wszystkich socjalistów, socjaldemokratów, tak można powiedzieć, właśnie pan Janusz Korwin-Mikke. Już sam tytuł, dyskusja z ludobójcą na oficjalnym blogu na onet kropka p l pana Janusza Korwina-Mikke, dotycząca właśnie dyskusji z panem Bartoszem Arłukowiczem, świadczy o tym, że te komentarze są skrajne, ale w pełni przemyślane. I to nas przede wszystkim zastanawia i boli.
Że ja wiem, że Państwo jesteście zdziwieni, bo blogów Korwin-Mikke prowadzi kilka. Państwo dostaliście ten blog, w którym on nazywa mnie w sposób bezpośredni zbrodniarzem, ale w innym blogu tytułuje rozmowę ze mną Dyskusja z ludobójcą. Więc drodzy Państwo, nie czuję się ludobójcą, nie czuję się zbrodniarzem, czuję się normalnym człowiekiem, który chce, aby w Polsce było tolerancyjnie, postępowo, przyszłościowo. I ja nie mówię, że Korwina-Mikke należy nie słuchać. Jego nie należy dopuszczać do debaty publicznej. Niech on mówi to swoim wyznawcom. Pewnie.
Proszę bardzo. Może jeszcze przed, przed samymi pytaniami, bardzo proszę, próbujemy puścić jeszcze wszystkie wypowiedzi. Państwo mogą jeszcze oczywiście w naszym archiwum to zobaczyć. Proszę, proszę bardzo.
Polska się starzeje. Za piętnaście lat około jednej trzeciej społeczeństwa to będą ludzie w wieku tak zwanym poprodukcyjnym. Czy na ten starczy problem wypracujemy jakąś nową, najlepiej młodą metodę? Michał Siegieda, witam w rozmowie dnia, witam moich gości. Janusz Korwin Mikke, Unia Polityki Realnej w studiu w Warszawie i w studiu w Szczecinie Bartosz Arłukowicz, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, witam.
No, otóż ja mam pewną propozycję. Jeśli państwo odpieprzy od rodzin, ludzie, jak państwo nie będzie im pomagać, ani przeszkadzać, będą mieli właściwą ilość dzieci, bo najpierw zrobiło się za mało, teraz to będzie za dużo znowu w wyniku tej, tej polityki i tak dalej. Powtarzam, odpieprzcie się od rodziny, będą mieli wtedy ilość dzieci właściwą. Tylko jest jeden poważny problem. I tutaj trzeba rozstrzelać tych z S L D i PiSu i podobnych, podobnych partii komunistycznych. Otóż, e, proszę pana, to jest przyczyna. Na, na, na przykład się dzieciom uczy, u dzieci się uczy, że ojciec nie ma prawa dać skórę, bo można się poskarżyć, wsadzić ojca do więzienia, tak w Szwecji na przykład już jest, prawda, w zwyczaje europejskie. No to dlaczego ja mam mieć dziecko? W tej chwili, skoro, skoro rośnie mi Pawlik Morozow, który jak dam mu klapa, może mnie wsadzić do kryminału. Żłobki, przedszkola zabijają właśnie demografię. Przypominam, gdybym był ojcem dziecka niepełnosprawnego, w życiu bym go nie posłał do szkoły integracyjnej. Dzieci się z niego śmiewają, te dołnie, prawda, popychają. Jak, jak można skazać dziecko wychowane w kochającej rodzinie na pobyt z dziećmi, które z niego wyśmiewają? Przecież wie pan, jak to jest, pan tego nie widzi, bo jak to jest dorosły w okolicy, to oni tak się nie zachowują. Ale ja wiem, jak się zachowują naprawdę. Niech pan nie wygaduje głupot, bo to jest, wie pan, to jest zbrodnicze, co pan mówi.
Chciałbym panu powiedzieć, ja, jeśli pan zechce, jeśli pan zechce mnie nie obrażać, to ja będę panu bardzo wdzięczny, więc pan Janusz, ja panu wyjaśnię.
Pan jest po prostu zbrodniarzem, no co będziemy mówili, nie wiem. Ale Europa umiera. Czytam tutaj dane, że urodziło się, urodziło się sześćset tysięcy nowych Europejczyków, ale półtora miliona imigrantów. Ale przecież te sześćset tysięcy nowo narodzonych to są też dzieci imigrantów. To są dzieci Murzynów, Arabów, Kurdów, Turków w Niemczech. To jest, to o tym nie zapominajmy. Europa umiera pod takimi jak ten pan.
Dziękuję, panie pośle. Pan Janusz Korwin Mikke odpiął już mikrofony. To najwyższy, naj, naj, najwyższy, najwyższy czas kończyć program.
Mówię jeszcze raz, ten pan jest po prostu zbrodniarzem, nie zdając sobie tego sprawy.
Pan jest po prostu zbrodniarzem, nie zdając sobie z tego sprawy.
Drodzy Państwo, no, nasunęło mi się na gorąco jedno słowo porównania. Ja myślę, że <clears throat> nasze biuro prasowe przekaże panu Januszowi Korwin Mikke, Korwin Mikke numer telefonu do pana ministra Czumy, no bo pan Korwin Mikke chce powystrzelać tych z S L D i z PiSu, no a minister Czuma chce dać broń Polakom, więc razem dobrze zagrają.